Cześć, witam was wszystkich. Ja jestem Majok. Gram dzisiaj <laughs> o Jezu, League of Legends, no, Dominion z Ragemanem w duelu.
League of Legends. Tak.
Także Rageman, przejmujesz pałeczkę, przedstaw team.
No, w duo queue raczej. No tak więc. Cześć, witajcie, tu Rageman. I to jest gra na Dominionie. Nasze teamy prezentują się tak, że mamy Żbiku. Znaczy Żbiku, Boże, Majok. Na koncie Żbiku grę jako Ziggs. Ziggs to jest tutaj dobry pick, mi się wydaje, bo ma daleki zasięg skilli, przez co może łatwo przerywać przejmowanie punktów kontrolnych na mapie. Fiora jest po prostu dobrym AD. Będzie robiła siekę w ewentualnych teamfightach.
Lux ma stuny.
Lux też może w teamfightach się przydać, przerywa przejmowanie teamfightów, snaruje, slowuje, tak.
Stuny.
Singed to jest wiadomo, będzie biegał i smrodził. <laughs> Wytrzymały i się przyda. Ja gram jako Doktor Mundo, po prostu postaram się tutaj robić za taką górę mięsa i jednocześnie damage dealera. W przeciwnym teamie mamy Mastera Yi ze skórką. On to jest po prostu, on nie ma jakichś tutaj specjalnych predyspozycji, nie ma dobrego przerywania punktu, żeby przerwać musi podejść, co na pewno nie jest na jego korzyść. Blitzcrank. Blitzcrank jest wszędzie dobry, dzięki swojemu grabowi. Pantheon może skoczyć w dowolne miejsce na mapie praktycznie, dzięki czemu jednak znajdzie się wszędzie i po prostu każdy punkt może przejąć albo przerwać przejmowanie.
No.
Varus dzięki swojemu Q naprawdę ładnie zadziała przy przerywaniu przejmowania. A Anivia, cóż, ma swoje Q, żeby nam przerywać przejmowanie i dobrze działa w teamfightach, tak więc teamy prezentują się chyba bardziej na korzyść naszej strony, chociaż zależy, jak przeciwnik zagra.
Zależy, zobaczymy, wszystko zobaczymy.
No, zobaczymy. Tak. To się jeszcze dowiemy.
Tak, według mnie Ziggs to jest bardzo fajna postać. Ma bardzo daleki zasięg z Q.
No to jest właśnie jego główny atut na tym trybie, bo ulti i Q, poza tym miny.
Tak, ma... Ucieczkę ma. Ma ucieczkę z W przecież, o, zrobić tak.
Tak. Escape'a.
Boom.
No, to każdy wie, naprawdę.
I to stunuje. Bomby ma, czyli coś takiego. Bomby to stunuje, jeszcze bije i ma wielką eksplozję.
Miny, to są miny. Nie, to nie stunuje, to slowuje i to są miny.
No, slowuje, no, sorry.
I to miny są, nie bomby.
Tak. A takie bomby małe, nie?
No, miny.
I jeszcze ma mega piekielną bombę, czyli rzuca i takie wielkie ulti. Zaraz zobaczycie, jak będziemy grać.
No, akurat te ulti jest fajne, bo dużo bija, naprawdę ma spory zasięg i spore obrażenia. Znaczy spore AOE, tak.
Ale...
Obrażenia też, już powtórzę, powiedziałem.
Ciekawe, czy ta bomba doleci tam gdzieś.
Nie wiem, sprawdź.
Bardzo fajna postać, nie żałuję, że kupiłem. No! Go! Jedziemy.
Znaczy z tym kupowaniem to w LoLu naprawdę im nie wyszło, postacie powinny być darmowe jak w Docie wszystkie. No, odpaliłbym Ghosta, ale jednak wolę go nie marnować na ewentualność później.
Dobra. Idźcie na dwójkę, na dwójkę idźcie.
No, przydałby się nam tutaj jeszcze, ale dobra. Już się biegnie tam. Mundo tutaj powinien ładnie zadziałać, naprawdę.
Dobra, idę. Tak, na Dominionie ten, kto nie grał, to tu o to chodzi.
Każdy chyba już grał, bo to jest jednak.
No ale wiesz, jakby ktoś nie grał, nie? To, że przejmujesz po prostu te punkty tak i musisz ich bronić.
Tak, przejmujemy punkty. Dobra.
Idę.
O cholera.
No, jakoś nam tutaj idzie.
Patrz!
O Jezu. Wbiłeś się naprawdę w bardzo duże gówno.
Patrz! Nie, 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 dobra, dobra.
Ale nie jest źle.
No. Co ty? No i patrz, oj, kurdupel mi padł.
O, jest ładnie. Zaraz sobie zabijemy jakiegoś mastera. No, może Blitzcranka, chociaż nie, Blitzcranka już nie damy rady.
Nie,
Przydałaby mi się apteczka. Tam jest na dole.
czyli jak mamy 3 punkty przejęte, oni mają 2 punkty, to im schodzą.
A ja mam jeszcze potki.
To im schodzą te punkty właśnie tutaj.
Tak. Znaczy nie, to już każdy ogarnia, jak wygląda Dominion. Sytuacja dla nas jest tutaj na razie korzystna.
Tak, bo mamy 3 punkty.
Dosyć korzystna jest. Ja jestem o dziwo pierwszy, mimo że nie umiem grać na tym trybie zbytnio, ale jestem pierwszy.
Ja nie umiem kurduplem za bardzo grać właśnie na tym trybie.
No.
Dobra, ja tak myślę, masz, ale ty nie masz ulti jeszcze.
Nie mam jeszcze. Dobra, ale możemy już się wbijać czy coś. Dobra.
Dobra.
Ciśniemy. No, ładnie poszło. No, widać
No ładne kombo nawet zrobiłem, powiem ci.
przeciwieństwo tej gry, którą zagraliśmy dzisiaj, to była właśnie ta bardzo genialna gra, w której przesraliśmy bardzo, bardzo, jest ona już na YouTubie chyba. Jest, tak, jest.
Jest już na YouTubie.
No przecież jest, wiadomo, że jest. No. Bardzo znubiliśmy, ja znubiłem.
Ja też.
Majok też bardzo znubił.
I Gnomica też.
Tak, Ogromisa jeszcze nie tak bardzo, on był supportem.
O.
No.
Kurde. Kombo mi nie weszło.
Tak więc tę grę udało nam się zagrać, a ja sobie się przyspieszę jakoś, może coś tu i ją zabijemy.
Dobra, no, dawaj, dawaj, przyspiesz, przyspiesz.
O Jezus, dobra, chodź tu, chodź tu, panie!
Czek.
Help me, help, help, help me.
Okej. Dobra, ja biorę na klatę, biorę na klatę.
Ja ich zefleuję zawsze.
Okej, dzięki.
Dobra.
Aj, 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 aj. Aj, dobrze, dobrze, ładnie, ładnie.
Ładnie, ładnie jest, wygrywamy, wygrywamy.
Dobra, przejmujemy to.
Dobra, ja poczekam, aż Varus stamtąd zniknie. W ogóle chodźcie tutaj na Varusa, chodź ty.
Dobra, ja wam tylko mogę ulti walnąć, nic więcej.
Dobra, to rób co chcesz. O Jezus. Dobra.
Aj.
O, niepotrzebne ulti, ale jednak.
Właśnie wiem, ale myślałem, wiesz, że jakby się nie zabili czy coś, wiesz jak to działa wszystko.
Ale jednak. Tak, tak. Chociaż z drugiej strony mógłby się wyflaszować poza jego zasięg, ale... No, jakie to ulti ma cooldown tak w ogóle, powiedz mi?
100 sekund.
A, to nie jest tak źle.
Ta, nie, ja tam nie narzekam, wiesz jak.
Tak, tak, nie ma co. Co by sobie tu kupić z tego Kindle Gema?
Rumblak ma 70 albo 80, nie pamiętam.
Tak. Tak. Wezmę sobie Ninja Tabi, albo nie. Jezu, kupiłem drugie buty przez przypadek. Brawo ja, brawo Yeti.
Dobra, kupię sobie mobility.
Bo nas, kurde, tutaj ten, przejmują nas.
To ja ich pójdę, odgonię i może przejmę sam coś z powrotem.
Sojusznik pokonany.
Tutaj, o, mamy questa, patrz, mamy questa akurat tutaj, to jest bardzo dobre ustawienie questa dla nas, żeby przejąć to. Patrz, jak ładnie.
Czekaj, czekaj, bo ja tu ten Varus... Ja mu dam tu.
Tak, Varus z Varusem.
Co on sobie myśli, to
Ja już czuję śmierć w powietrzu naprawdę dla tego Varusa. O, nawet asysty nie dostaję, bomby się jednak muszą dostawić i to zajmuje im czas.
No ja nie dostałem asysty.
O. Shit happens.
Ukończono zadanie.
Ale w każdym razie i tak, bardzo na plus dla nas, bo mamy questa. Quest zawsze jest dobry.
Cholera.
Jak go się zrobi.
No i Jezu.
Ojcz. Głupi Blitzcrank, naprawdę. W ostatnim momencie praktycznie przerwał mi przejmowanie shielda.
Anivia do nas idzie, idzie Anivia i chyba nie przejmiemy tego.
To nie wiem, ja robię co innego w każdym razie.
Wrogi Nexus ma 75% zdrowia.
O Jezu, ale ten master się leczy, naprawdę, jak posrany. Dobra, w każdym razie jest już martwy, więc długo się nie uleczy. No.
Patrz, zobacz, zobacz, zobacz. Ja.
Ojejku. Ona pewnie ma jeszcze swoje jajo, tak?
No to też.
Tak, tak, ma jajo.
Ma?
Ma jajo, ma.
Ma, widzę, widać.
Nawet nie ma sensu tam iść, bo po prostu padnę, a nie chcę tracić shielda, który i tak długo nie trwa.
Dobra, jak... No na razie... Wygrywamy.
Tak.
Dobra. Dobra, coś... Bufy weźcie, bufy, a nie, już nie ma nic.
Tak, tak, ja wziąłem bufa.
Było to dobrze. Dobra, ja mam ulta.
Dobrze.
Ja mam ulta jakby coś.
Dobrze, bardzo na plus dla nas ta gra jest.
Co tu jest na lochapach?
O, jednak jestem czwartym, no. Tym razem to Majok jest pierwszy. A jednak nie jestem taki dobry, jak myślałem. A jednak, smutno mi.
A tu ja tu zaraz walnę ulti. Tam na tego gnoja.
Tak. Dobra, ja idę na tę Aniwię. Raz, raz kozie śmierć. Lecimy.
Czekaj, bo ja nie wiem.
Twoja drużyna zdobyła
Dobra, Anivia przez swoją głupotę umarła. O, jednak ja umarłem. Wow. Wow. Jednak żyję. Jednak.
Udało ci się zabić wroga.
Jednak.
Nie ma.
A Anivia też padła.
Przeciwnik pokonany.
Ani, brawo Fiora.
Dobra.
Brawo, brawa dla tej Fiory. Niestety nie widziałem akcji. Majok też prawdopodobnie nie, tak więc jej nie obejrzycie, ale akcja chyba była ładna, bo skończyła się double killem dla nas, a gra też jest na naszą korzyść póki co.
Nie, nie widziałem, nie widziałem.
Sojusznik pokonany.
Okej.
Udało ci się zabić wroga.
Nie, coś tak czuję, że to wygramy.
O Jezus, głupia tarcza Blitzcranka, naprawdę. Gdyby nie ona, miałbym zabójstwo na koncie już. I 100 golda, tak 100. Tutaj tylko 100 idzie.
Dobra, dobra, bicie tam. Nie, nie, nie. Dobra, ja już idę tam. Zrób wszystko, żeby ona tego punktu nie przyjęła.
Tak, właśnie dbam o to.
Oj, nie w tą stronę. Ja już tam idę.
Jednak mięsożerca nasz kolega z Polski, albo i nie kolega. Znaczy raczej nie kolega, bo to jest nasz przeciwnik. Przejął punkt. Zneutralizował w każdym razie. Dobra. Pozbywamy się Varusa. O Jezus. Majok, Majok, Majok. Dałeś się zaoutplayować. No ale Anivia powinna umrzeć. Tak, umarła. Wycofaj się do bazy.
Kurde, ale powiem ci ledwo co, bo...
Wycofaj się do bazy tym, recallu.
Czekaj, jeszcze tu, jeszcze przejmę. Powiem ci, że ledwo co zrobiłem, bo jak Ziggs jest na bliskie te, to jest bardzo słaby.
Dobrze, ja sobie kupiłem Sunfire'a. Ziggs jest bardzo papierowy na bliskich dystansach, naprawdę bardzo ciężko nim się gra, ale jego miny i jego...
Oj. A co on se tu myśli, synu?
Oj, z własnej twojej nie przerywaj mi, kiedy ja mówię z jakimś co tu myślisz.
No właśnie. No dobra, no ale ty zawsze zaczynasz wtedy, kiedy ja mówię.
Tak więc... No, ty właśnie teraz było odwrotnie.
No to...
50% zdrowia.
To mów.
Tak więc... Ziggs na bliski dystans jest faktycznie słaby, ale jednak to, że ma... To, że ma swoje bomby i ten odskok zawsze mu pomaga bardzo nie dopuszczaniu do takich rzeczy, jak na przykład walka na bliskim dystansie.
Tak.
O, to jest jednak... To jest coś w rodzaju artylerii naprawdę w grze. Nim się trzeba dobrze ustawić i bombardować przeciwników. On potrafi ładnie utrudnić grę przeciwnikom. Albo i sojusznikom, kiedy jest źle zagrany.
Ajajajaj.
Zależy, kto w nim gra. O Jezus. Coś czuję, że nie zabije. No chodź, padaj, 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 umieraj, umieraj, no. Tak. Medytacja. Medytacja jednak bardzo mocny skill u mastera. No. Chodź, przejmiemy sobie bota. Przeciwników. O, Anivia już czuje, że nie żyje. O Jezus, moje toporki naprawdę w tej grze to o pomsty do nieba wołają.
Dobra, dobra, Varus, Varus, chodźcie. Szybciej, co są takie cioty, że...
Tak, no znaczy nie wiem, nie ma co wyzywać przeciwników od ciot, mogą mieć po prostu gorszą grę, ale fakt faktem nie grają zbyt dobrze. No, w ogóle nie grają dobrze.
A ten co tutaj? Co on tutaj ćwiczy?
O, jednak on przyszedł po śmierć tutaj w tym momencie.
Co on myśli? Zobacz wiertło. Kurde.
O Jezu, to trzeba tam lecieć.
Zobacz, jak ja ich obijam tutaj. Ho, ho! Ja nie mogę, ale damage.
No. O Jezus Maria, ja uciekam.
Patrz jak z daleka jak ja ich biję. Oni se mogą...
O, ja z bliska i dlatego umarłem. Trzeba przejąć questa szybko, póki tam jest. Aż im napiszę, żeby to robili. Dobra, już idą. Fiora idzie, Kalafiora i włączę Lux. Nie, nie, co ona robi? Co ona robi? Boże, tu jest quest. Ja pierniczę, nie działa.
O kurcze. Już chciałem być, już myślałem, że na hardcora polecę.
Dobrze. Będzie quest dla nas. A może i nie będzie. Nie będzie.
Będzie może.
Nie ma questa.
A i spadłem na drugie miejsce. To jest pierwsze.
A ja? Ja jestem dalej na czwartym, naprawdę. Nie umiem grać na tym trybie po prostu. Ja latam za killami tutaj zbytnio.
No to się tylko zalata za killami przejmuje.
Tak. Znaczy nie, bo trzeba punkty przejmować też.
No. Aj.
Przeciwnik pokonany.
No odpal ulti. O nie, chodź w moją stronę, w moją stronę.
Tak, tylko apteczkę.
Sojusznik pokonany. Nie do powstrzymania.
O Jezus. O jeny.
Sojusznik pokonany.
No cóż.
Udało ci się zabić wroga.
Przypłaciliśmy te zabójstwo moim życiem.
Nie wiem, gdzie ona idzie.
Ja też.
Co, ha, jajo, kurde, zapomniałem.
Dobra, mam teraz już Spirit Recharge. Mam HP, mam jakiś tam damage.
Co?
Na następny item, jeżeli złożę następny item, chociaż wątpię, bo ta gra skończy się dosyć szybko.
Szybko, zaraz to kończymy.
Tak.
O cholera.
No mówię właśnie, mówię.
Cholera. Nie, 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 nie.
Seryjny zabójca.
Haha.
Dobrze, dobrze.
No oni chcą kurdupla cyckać, no ja nie wiem. A, no i wyzyskali kurdupla.
No i widzisz. Jednak nie wyszło aż tak dobrze. No jednak mnie nie zabiją tak łatwo, jakby chcieli.
Dobrze, Rageman.
Double kill, proszę. No tak, brawo Singed, widziałeś, co ten Singed zrobił?
Ja widziałem, miał full HP, jeszcze wziął sobie apteczkę.
Tak, tak, bo wiesz, tam brakowało mu chyba 20 może.
Koniec serii.
Anivia, mówiłem, Anivia jest dobra, Anivia zabija, to naprawdę porządna postać. No ale ja też jestem porządną postacią i właśnie Varus umrze.
Jakie mam staty? 10-4.
Chociaż prawdopodobnie ja również przypłacę to życie.
Nie, nie, nie.
A, no wiesz, 20 HP.
No to co, ale przeżyłeś?
Byłem blisko, byłem bardzo blisko. Aż sobie wezmę shielda po prostu ze szczęścia. Chociaż umrę prawdopodobnie w shieldzie.
Niech oni spadają.
Dobra, mam shielda, jestem duży, jestem silny. Jestem gotowy, żeby zabijać. No.
O co chodzi?
Z czym?
Boom. I tak, ja wiedziałem, że zabiję.
No, ja też zabiję.
Jak nie z ulti, to wiedziałem.
Tak, tak. No, jednak ta gra, nawet jeżeli komentarz nie jest zbyt ciekawy, to jednak nasz top jednak może się nadawać do oglądania, tak jak po prostu niszczymy przeciwników.
No.
Może nie tak totalnie niszczymy, ale jednak ta gra jest na pewno łatwiejsza dla nas niż dla nich. Aż zabiję sobie mastera z tego wszystkiego.
No.
Mam ochotę go zabić. Ale ten się jednak leczy.
O, Lux pada.
Leczy się skubany.
Sojusznik pokonany.
Ojeny. Ja się za to nie leczę i mogę umrzeć. Ajcie, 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 ajcie. Może sobie kupię tego. Co by sobie tu kupić naprawdę? Co za itemki są warte wzięcia? Coś na damage. Dobra, Wicent. Wicent da mi dużo attack speedu i da mi Magic Resist. Magic Resist zawsze, zawsze chcę, nie tak samo jak Lux strzelająca laserem na Wiwarca, a ja nie zdałem sobie sprawy, że gra już się kończy.
Dobra. Dzięki za oglądanie. Na razie, Rageman.
Tak. Na razie tutaj Rageman komentowałem, grałem i komentowałem grę z Majokiem.
No.